Siemaneczko, z tej strony WikesLeon, witam was w kolejnym odcinku. Nie jest to żaden gameplay, nie jest to nic kompletnie, ale jest to special, tak jest, z okazji 30 subskrypcji, naprawdę. Myślę, że się postaraliście. Jak sobie myślę, bardzo wam dziękuję za wbicie 30 subskrypcji. Według mnie naprawdę daliście czadu, więc bardzo wam za to dziękuję. Szczególnie jeszcze chciałbym podziękować jednej osobie, ale to później. Ale naprawdę, jeśli wam chciałbym powiedzieć, naprawdę wow, bardzo wam dziękuję, że wbiliście te 30 subskrypcji dla mnie. Pamiętam, jak kręciłem zapowiedź kanału, pamiętam, jak kręciłem moje pierwsze filmy. Pamiętam, jak wbijałem 15 subskrypcji. Pamiętam, jak wbijałem 5, jak wbijałem 10. A teraz naprawdę mam 30 subskrypcji, więc nie wiem, jak wam dziękować. Jeszcze bym chciał szczególnie podziękować jednej osobie, która pomagała mi tworzyć ten kanał. To jest oczywiście Blałek. Wbijajcie do jego kanału, subskrybujcie i lajkujcie go. Bardzo, Blałek, ci dziękuję. Jeśli oglądasz ten film, to wiedz, że naprawdę dziękuję ci, że pomogłeś mi tworzyć mój kanał WikesLeon. Myślę, że osoby, które subskrybują mój kanał, cieszą się, że im dziękuję w formie specjalu, więc naprawdę, naprawdę dziękuję, szczególnie Tobie, Blałek, że pomogłeś mi tworzyć ten kanał. Pierwszy odcinek zapowiedzi kanału ma teraz prawie 100 wyświetleń, prawie 9, 80, może 90 wyświetleń, więc wow, naprawdę, Blałekiu, dziękuję Tobie szczególnie. A teraz, widzowie, zejdźcie do sekcji komentarzy i ocencie, czy podoba wam się mój kanał, ci co mnie subskrybują, więc to będzie tyle z tego specjalu. Chciałem wam podziękować, bardzo, bardzo wam dziękuję, więc no, trzymajcie się, no i cześć, pa pa!